Mapy myśli to czytelny i estetyczny sposób przedstawiania informacji, czy jak wskazuje nazwa, spisywania swoich myśli. Warto więc mieć pod ręką wygodne narzędzie do łatwego ich tworzenia. Tym właśnie jest GitMind. Z GitMinda możemy korzystać za pomocą aplikacji na komputerze i telefonie lub w wersji przeglądarkowej pod adresem gitmind kropka com. Na początku powinniśmy się zalogować. Gdy to zrobimy, zostaniemy przeniesieni na taki oto ekran. Mimo że jeszcze nic nie tworzyliśmy, znajdują się tu już dwa pliki. Zawierają one informacje na temat programu. Aby stworzyć nowy, wystarczy kliknąć New Mind Map lub jeśli chcemy skorzystać z gotowego szablonu, przejść do zakładki Template. Wybiorę jednak pustą mapę. Przytrzymując lewy przycisk myszy, możemy przesuwać widok. Trzymając jednocześnie Ctrl, zaznaczamy obiekty. Kółkiem myszy przesuwamy się góra-dół. Dokładając Ctrl, przybliżamy bądź oddalamy. Znajduje się tu już pewien obiekt. To nasz główny węzeł, z którego wychodzić będą wszystkie kolejne. Kliknij na niego dwukrotnie, aby zmienić treść. Pasek na górze służy do edycji naszej mapki. Strzałki to po prostu cofanie bądź przywracanie zmian. Obok nich mamy dodawanie węzłów. Wychodzący z obecnie zaznaczonego, obok niego lub przed nim. To samo możemy robić skrótami klawiszowymi. Tab z obecnego, Enter obok, Shift plus Tab przed. Możemy podsumować kilka węzłów, dodać strzałkę. Kolejna opcja pozwala kopiować styl. Do tego wrócimy za chwilę. Edycja tekstu.
Hiperłącza. Możesz tu podać link do dowolnej strony internetowej. Wstawianie obrazu. Możesz wstawić wybraną grafikę ze swojego komputera, po prostu ją tu upuszczając. Dodawanie komentarza, jeśli samo hasło to za mało i chcielibyśmy się bardziej rozpisać. Następna opcja ustawia losowy styl dla naszej mapy. Ostatnia włącza widok pełnoekranowy. Przejdźmy do panelu bocznego. W pierwszej zakładce ustawiamy motyw notatki. Do wyboru mamy kilka gotowych. Możemy też wybrać niezależnie kolor linii oraz tło. W drugiej definiujemy wygląd konkretnych węzłów. Możemy dowolnie ustawić kształt, wypełnienie, linię, kontur, odległość od innych węzłów. Tu też przydatna może być pominięta wcześniej funkcja. Pozwala kopiować styl wybranego węzła na inne, po prostu klikając na nie. Trzecia zakładka to układ naszej mapy. Czwarta pozwala dodawać ikonki. Piąta przedstawia widok mapy w formie listy. Możemy ją edytować w taki sam sposób jak w wersji graficznej. Ostatnia umożliwia udostępnienie mapy do edycji innym osobom. Gdy już stworzyliśmy naszą mapę, możemy ją zapisać, udostępnić lub wyeksportować.